Święty Bartolo Longo. Historia sanktuarium w Pompejach. Boska epopeja. Czyta Jan Nosal. Pierwsza próba. Podjąłem więc stanowczą decyzję, by z całych sił propagować nabożeństwo różańcowe w okolicy, do której przywiodła mnie opatrzność. Lecz jak miałem uczyć różańca ludzi mieszkających w chatach rozrzuconych po lasach i pustkowiach, którzy nawet nie mieli gdzie zgromadzić się na niedzielną modlitwę? Nie pozostawało mi nic innego, jak odwiedzać pojedyncze mieszkania i wszędzie rozdawać medaliki i różańce. Podarunki te przyjmowano wszędzie z radością, a nieraz nawet i z dużą ochotą, ponieważ dewocjonalia wyrabiane z metalu przedstawiały dla niektórych jakąś wartość pieniężną. Mało kto znał pozdrowienie anielskie. Jednak przebywając z tymi ludźmi, szybko zauważyłem głęboko zakorzenioną pobożność skierowaną ku zmarłym. Wiele osób ubolewało nad brakiem religijnych obrzędów przy pogrzebach. Zmarłych chowano bez modlitw i udziału wiernych. Nie odprawiano za nich nabożeństw w rocznicę śmierci. Ta pobożna intuicja duchowa mieszkańców doliny stała się punktem wyjścia do dalszych działań. Była też dowodem ich wiary w nieśmiertelność duszy. Pamięć o zmarłych i pragnienie modlenia się za nich przemawiały wyraźnie za tym, że Bóg zaszczepił tę wiarę w każdej, nawet najmniej oświeconej duszy. Spodziewałem się więc, że będzie można pozyskać ich do tej tak bliskiej mi sprawy szerzenia różańca. Najlepszą metodą do realizacji tego celu zdawało się założenie bractwa, którego głównym zadaniem byłoby towarzyszenie orszakom pogrzebowym i wybawianie dusz z czyśćca przez modlitwę różańcową w ich intencji. Największą niedogodnością pozostawał jednak brak miejsca, gdzie można by się gromadzić na odmawianiu różańca. Któregoś pięknego październikowego dnia wyszedłem na polowanie. Idąc aleją topolową łączącą rzekę Sarno z fabryką prochów Scafati, natknąłem się na młodego myśliwego, W eleganckich okularach i o uprzejmym wyrazie twarzy. Po krótkiej rozmowie powiedział, że jest kapłanem. Pochodził z doliny i nazywał się Gennaro Federico. Podczas wspólnej przechadzki zapoznałem go z moim zamiarem założenia Bractwa Różańcowego, które gromadziłoby ludzi na wspólnej modlitwie i uczyło odmawiania różańca. Ponadto miałoby ono nieść pomoc chorym, ułatwiać zamążpójście ubogim dziewczętom, a zmarłym urządzać chrześcijański pogrzeb. To bardzo trudne zadanie, odpowiedział ksiądz. Miejscowi nie mają zaufania do takich spraw. Te słowa jednak nie osłabiły moich zamiarów. Starałem się dowiedzieć od niego czegoś więcej o zwyczajach mieszkańców doliny. Zdobyłem dzięki temu wiele cennych informacji. Dowiedziałem się o świętach ludowych i popularnej grze w kości, w której biorą udział kobiety i dziewczęta z całej okolicy w nadziei wygrania złotego pierścionka albo kolczyków. Postanowiłem wykorzystać tę sposobność i urządzić wielką loterię, w której można by było wygrać różańce, obrazki i medaliki Matki Bożej Różańcowej. W ten sposób każdy mógłby w krótkim czasie stać się posiadaczem różańca albo obrazka dla upiększenia swego mieszkania. Loteria łączyłaby się z świętem ku czci Matki Bożej Różańcowej. Nabożeństwo kościelne wraz z kazaniem o różańcu i Maryi poprzedzałoby publiczną zabawę, przez co silniej zapadłoby w pamięć mieszkańców. Do pierwszej takiej uroczystości w Dolinie Pompejańskiej mieliśmy czekać do października 1873 roku. Miałem więc prawie cały rok czasu na odpowiednie przygotowania. Pierwszy festyn różańcowy w 1873 roku. Najpierw wróciłem do Neapolu i poprosiłem kilka pobożnych i dobrze mi znanych pań o medaliki, różańce i wizerunki świętych. Caterina Volpicelli, Raffaella Piria, hrabina di Castro de Rosa oraz księżna Traetto podarowały mi dość znaczną ilość dewocjonaliów. Resztę to kupiłem sam, w tym kilkaset krzyżyków, ponieważ rzadko w której chacie można było je zobaczyć. Uroczystość ta miała pozostawić w pamięci uczestników trwały ślad, który nie rozwiałby się tak łatwo jak dym armat i sztucznych ogni.
Najważniejsza i najbardziej przyciągająca uwagę miała być loteria, do której losy można było kupować za jednego solda. 5 głównych wygranych stanowiły złote błyskotki, piękne, ale nie posiadające zbyt wielkiej wartości. Był to między innymi pierścionek, para kolczyków i złota szpilka. Pozostałe 800 wygranych stanowiły krzyżyki, paciorki i obrazy Matki Bożej Różańcowej. Zamówiłem też sztuczne ognie i orkiestrę. Uroczystą mszę miał odprawić proboszcz doliny, ksiądz Giovanni Cirillo, a mój przyjaciel i spowiednik, ojciec Alberto Radente, podjął się wygłoszenia kazania o różańcu. Ponieważ w całej dolinie nie było obrazu Matki Bożej Różańcowej, wystawiłem na widok publiczny litografię, którą nabyłem dla siebie w Neapolu. Wkrótce nadeszła trzecia niedziela października 1873 roku. Od pierwszego dnia, kiedy postanowiłem przez różaniec szerzyć cześć Maryi, pojawiały się różne przeciwności. Dzień uroczystości przywitał ulewny deszcz, wicher, błyskawice i grzmoty. Nie stawiła się też orkiestra zamówiona z Neapolu. Proboszcz i zaproszeni goście siedzieli jak w więzieniu, bo wśród szalejącej burzy nikt nie miał odwagi wyjść przed dom. Co za początek, pomyślałem. Chyba Maryi nie podoba się to dzieło. Zaraz uspokoiła mnie myśl, że nie pozostaje mi nic innego do zrobienia, jak tylko szerzyć różaniec ze wszystkich swoich sił. A dopiero przyszłość pokaże, czy Maryja dotrzyma obietnicy danej świętemu Dominikowi, że kto szerzy różaniec, ten ocaleje. Moje zwątpienie rosło, gdy słuchałem kazania ojca Radentego. Mało kto rozumiał jego słowa. Wiejski lud był przyzwyczajony do własnego dialektu i sposobu mówienia proboszcza. Tak więc zdawało mi się, że te wszystkie trudy i koszty były daremne. Postanowiłem, że za rok urządzę wszystko lepiej, także na wypadek niepogody. Chciałem też znaleźć bardziej praktyczny sposób na rozdzielenie różańców i medalików. Drugi festyn w październiku 1874 roku. Gdy nadszedł październik 1874 roku, ponownie urządziłem loterię.
W tutejszych okolicach panował zwyczaj, że publiczne wiadomości ogłaszano w sąsiednich wsiach i miasteczkach. W tym celu chodziła po okolicy kobieta o donośnym głosie i recytowała ogłoszenie. Tydzień przed loterią wysłałem więc taką kobietę, aby rozgłosiła w okolicy o nadchodzącej uroczystości Królowej Różańca Świętego. Natomiast ja przez 3 dni chodziłem po gospodarstwach i wiejskich chatach, gromadząc składki na pożywienie, a także kukurydzę i bawełnę na urządzenie uroczystości. Zapraszałem też wszystkich do kościoła i na zabawę, która miała odbyć się przy drodze. Ze sprzedaży kukurydzy i bawełny łączyłem dwa cele. Przede wszystkim chciałem powiększyć kwotę, którą sam mogłem dać w ofierze, a resztę przeznaczyć na nową inicjatywę, jaką chciałem zainteresować mieszkańców doliny. Uroczystość udała się bardzo dobrze. Nie brakowało na niej ani jednego mieszkańca okolicy. Wtedy jeszcze nie posiadałem obrazu Matki Bożej Różańcowej, który można by było wystawić na publiczną cześć. W miejscowym kościółku umieściłem skromny wizerunek Maryi otoczonej miniaturami 15 tajemnic różańcowych. Kupiłem go w sklepie papierniczym w Neapolu i zostawiłem w kościele na pamiątkę uroczystości. Poprosiłem proboszcza, aby wygłosił wcześniej 3 kazania o nabożeństwie różańcowym. Miałem nadzieję, że słowa proboszcza wywrą większe wrażenie na wiernych niż trudno zrozumiałe kazanie mówcy z poprzedniego roku. Jednak znowu nie osiągnąłem zamierzonego celu. Proboszcz w swoich kazaniach nie mówił o różańcu, ale o pieśni Witaj Królowo. Mimo to wierni cieszyli się niezmiernie z urządzonej zabawy. Bawiła ich loteria, sztuczne ognie, wystrzały z armatki, wyścigi na osłach i w workach oraz dźwięki muzyki. Początkowo przyglądali się temu wszystkiemu z daleka i z pewnym niedowierzaniem. Ale po drugiej uroczystości, gdy zrozumieli, że wszystkie trudy były podejmowane tylko dla ich rozrywki, nabrali do mnie zaufania i obchodzili się ze mną coraz serdeczniej. Jednak uroczystość, kazania, loteria i wszystkie te podjęte przeze mnie środki były niczym ulewny deszcz, który szybko ustaje, ale nie użyźnia ziemi. Mieszkańcy doliny wciąż jeszcze nie mieli pojęcia o różańcu, a o odmawianiu go można było tylko pomarzyć.
Bardzo mnie to bolało, choć nie poddawałem się zwątpieniu. Wkładałem więc swoje siły w propagowanie różańca, nie spodziewając się oglądania nagrody za swego życia ziemskiego. Choć tyle udało się osiągnąć dla sprawy, że okoliczni chłopi posiadali różańce i medaliki, a także okazywali mi zaufanie. Pytałem doświadczonych kapłanów, jak nauczyć ludzi odmawiania różańca i zachęcić do tego nabożeństwa. Odpowiadano mi, że najlepiej byłoby założyć bractwo, które miałoby na uwadze wszystkie potrzeby mieszkańców. Nie wiedziałem jednak, jak się za to zabrać. Ludność żyjąca w rozproszeniu nie ufa nawet własnym sąsiadom. Nie była też przyzwyczajona do żadnych form społecznej współpracy. Jak więc ich połączyć w jedną wspólnotę i zachęcić do współdziałania? Po długich namysłach, może wskutek Bożego natchnienia, postanowiłem zorganizować misję. Pragnąłem, aby kapłani w kazaniach rozważali główne prawdy wiary i rozmiękczyli nimi zatwardziałe serca i aby nakłaniali wiernych do oddawania czci Maryi, a przede wszystkim do odmawiania różańca. Pewnego dnia na dworcu w Portici spotkałem kapłana, który wywarł na mnie bardzo dobre wrażenie. Należał on do Zgromadzenia Misjonarzy Najświętszego Serca Jezusa i Maryi, które założył ksiądz Enrico Secondigliano. Opowiedziałem mu o swoim zamiarze rozpoczęcia misji, a ten pobożny kapłan natychmiast obiecał pomóc. Wkrótce bardzo się zaprzyjaźniliśmy. Stale rozmyślałem, jak osiągnąć wyznaczony cel. Znajdowałem się w bardzo trudnym położeniu. Brakowało mi doświadczenia w sprawach kościelnych. Byłem przy tym świeckim, a do tego obcy w okolicy. Nie znał mnie ani biskup z Noli, ani arcybiskup Neapolu Sistoriaro Sforza, ani żaden z biskupów okolicznych diecezji. Także złość tego ducha, który pierwszy podniósł bunt przeciw swemu Stwórcy, szkodziła moim zamiarom.